Czy wiesz, co naprawdę dzieje się w duchowym świecie, gdy dusza zmarłego próbuje skontaktować się z rodziną? Czy jesteś gotów dowiedzieć się prawdy, którą kapłani zwykle opowiadają tylko na spowiedzi i tylko najbardziej wierującym ludziom? Nazywam się ojciec Efrem i służę Panu już od 29 lat. Przez te wszystkie lata prowadziłem pogrzeby 1923 osoby. Stałem przy łożach umierających, modliłem się na cmentarzach w śniegu i upale. Słuchałem spowiedzi ludzi w najtrudniejszych momentach ich życia. Widziałem rzeczy, o których większość księży nigdy nie mówi publicznie. Widziałem, jak duchy zmarłych wracają do swoich bliskich. Widziałem znaki, które ludzie ignorują z powodu strachu lub niewiedzy, i widziałem konsekwencje tej ignorancji. Ale dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlaczego postanowiłem przełamać milczenie? Widziałem, jak ludzie cierpią, widziałem, jak rozpadają się rodziny. I milczałem zbyt długo, ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc i milczę, staję się współwinnym cierpienia. Jeśli mam wiedzę, która może uratować kogoś przed latami niepokoju, strachu i duchowej pustki, to nie mam prawa tej wiedzy zatrzymywać dla siebie. I dlatego postanowiłem wam o tym opowiedzieć. Bo to, co usłyszycie dalej, może uratować waszą rodzinę, może przynieść spokój, którego szukacie od lat. Może odpowiedzieć na pytania, które was dręczą każdej nocy. Pozwólcie, że opowiem wam historię, która zmieniła sposób, w jaki patrzę na śmierć i na to, co dzieje się po niej. Była kobieta, nazywała się Anna. Miała wtedy 52 lata, była nauczycielką w małej wiejskiej szkole. Mieszkała sama w niewielkim domu na obrzeżach miasta, po rozwodzie sprzed wielu lat. Jej jedyną prawdziwą rodziną była matka, Maria, 78-letnia kobieta, która wychowała Annę samotnie po śmierci męża. Więź między nimi była niezwykła. Rozmawiały codziennie przez telefon, spędzały każdą niedzielę razem przy obiedzie. Maria była dla Anny wszystkim: matką, przyjaciółką, duchowym przewodnikiem. A potem, pewnego zimowego dnia, Maria zmarła. Nie było długiej choroby, nie było przygotowania. Po prostu upadła w swoim domu, uderzyła głową o róg stołu i odeszła w ciągu kilku godzin w szpitalu, zanim Anna zdążyła do niej dotrzeć. To była nagła, brutalna strata. Anna nie miała szansy pożegnać się. Nie miała szansy powiedzieć ostatniego kocham cię. Nie miała szansy poprosić o przebaczenie za drobne kłótnie, które każda matka i córka przeżywają. Po pogrzebie Anna zamknęła się w sobie. Odmówiła udziału w tradycyjnym 40-dniowym rytuale modlitw za zmarłych. Nie chodziła do cerkwi, nie zapalała świec, nie zamawiała liturgii. Mówiła, że nie może. Mówiła, że widok cerkwi przypomina jej o tym, czego straciła. Mówiła, że Bóg zabrał jej matkę zbyt szybko, zbyt brutalnie i że nie może mu za to wybaczyć.
Przyjaciele próbowali ją przekonać. Sąsiedzi mówili, że to niewłaściwe. Nawet ja, gdy przyszła na rozmowę kilka tygodni po pogrzebie, starałem się jej wyjaśnić, jak ważna jest modlitwa za zmarłych, zwłaszcza w pierwszych 40 dniach. Ale ona nie słuchała. Była zbyt pogrążona w bólu, zbyt złości na świat, zbyt zagubiona w ciemności swojego smutku. I wtedy zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Pierwsza noc to było około 2 tygodni po pogrzebie. Anna obudziła się o 3:00 nad ranem. Usłyszała dźwięk. To był dźwięk kroków na podłodze w salonie. Powolne, ciężkie kroki. Krok, pauza, krok, pauza. Jakby ktoś chodził po pokoju, szukając czegoś. Anna zamarła w łóżku. Serce biło jej jak szalone. Chciała wstać, chciała sprawdzić, ale strach ją paraliżował. Przez kilka minut leżała nieruchomo, wpatrując się w ciemność, nasłuchując. I nagle dźwięk ustał. Cisza, nic więcej. Rano powiedziała sobie, że to była halucynacja, że to był sen, że to był wiatr lub stary dom osiadający, ale następnej nocy znowu się obudziła i znowu usłyszała kroki. Tym razem były bliżej. Tym razem brzmiały, jakby ktoś stał tuż przed drzwiami jej sypialni. Anna wstała, zapaliła światło i otworzyła drzwi. Nikogo nie było, ale w powietrzu wisiał dziwny zapach. To był zapach perfum jej matki. Ten sam zapach, który Maria nosiła przez ostatnie 30 lat swojego życia. Słaby, ale niewątpliwie obecny. Anna zaczęła się bać. Nie powiedziała nikomu o tym, bo bała się, że ludzie pomyślą, że oszalała z żalu. Ale każdej nocy coś się działo. Czasami słyszała głos, ciche szeptanie, którego nie mogła zrozumieć. Czasami budziła się i czuła, jakby ktoś dotknął jej ramienia. Czasami przedmioty w domu zmieniały swoje położenie. Raz zdjęcie Marii, które stało na półce, było rano położone na stole. Innym razem drzwi do pokoju, które Anna zamknęła wieczorem, były otwarte na oścież rano. I wreszcie, w 4. tygodniu po pogrzebie, Anna zobaczyła ją. Obudziła się w środku nocy i zobaczyła sylwetkę stojącą w kącie pokoju. To była jej matka. Maria stała tam, patrząc na nią. Jej twarz była bladą, ale wyraźną. Jej oczy były smutne. Nie mówiła nic. Po prostu patrzyła. Anna krzyczała. Krzyczała tak głośno, że obudziła sąsiadów. Kiedy włączyła światło, nikogo tam nie było, ale Anna wiedziała, co widziała i wiedziała, że to nie był sen. Następnego dnia przyszła do mnie. Była blada, trzęsła się. Opowiedziała mi wszystko i wtedy zapytała pytanie, które słyszałem już setki razy. Ojcze Efrem, dlaczego moja matka do mnie wraca? Czy ona cierpi? Czy ona mnie wini? Czy ja zrobiłam coś złego?
Odpowiedziałem jej prawdą, którą znam z tysięcy podobnych przypadków. Wiecie, przez 29 lat mojej służby widziałem 412 przypadków, w których dusze zmarłych wracały do swoich bliskich. Nie są to bajki, nie są to legendy. To są realne doświadczenia ludzi, którzy przychodzili do mnie szukać pomocy. I w każdym z tych przypadków był pewien wzorzec, pewien znak, pewna prawda, której większość ludzi nie rozumie. Dusza zmarłego wraca do rodziny z trzech głównych powodów. Po pierwsze, gdy nie otrzymuje wystarczającej modlitewnej pomocy od żyjących. Po drugie, gdy są niewypowiedziane słowa, nierozwiązane konflikty lub głęboka więź, która nie została właściwie zakończona. Po trzecie, gdy żyjący nie pozwalają zmarłemu odejść, trzymając się go z taką siłą, że uniemożliwiają mu duchową podróż. W przypadku Anny było wszystko naraz. Nie modliła się za matkę, nie pozwoliła sobie na żałobę we właściwy sposób. I nie mogła puścić poczucia winy za to, że nie zdążyła pożegnać się z matką przed jej śmiercią. Maria wracała, bo czuła to wszystko. Czuła ból swojej córki, czuła duchową pustkę, która powstała po jej odejściu. I próbowała jakoś się z nią skontaktować, próbowała powiedzieć: jestem tutaj, wszystko w porządku, ale musisz mi pomóc. Wyjaśniłem Annie, co musi zrobić. Powiedziałem jej, że musi rozpocząć 40-dniową modlitwę, że musi przyjść do cerkwi i zamówić liturgię za matkę, że musi zapalać świece każdego dnia, że musi otworzyć swoje serce i pozwolić matce odejść z miłością, a nie z bólem. I że musi prosić matkę o przebaczenie nie za to, czego nie zrobiła, ale za to, że nie pozwoliła jej odejść w pokoju. Anna wypełniła wszystkie te wskazówki. Pierwszego dnia było jej bardzo trudno. Płakała przez całą liturgię, ale z każdym dniem stawało się lżej. Z każdą modlitwą czuła, jakby ciężar spadał z jej serca. A znaki od matki zaczęły się zmieniać. Nie były już przerażające, stały się łagodne. Anna zaczęła śnić o matce, ale to były spokojne sny. We śnie Maria uśmiechała się do niej. Mówiła, że wszystko jest dobrze. Mówiła, że jest dumna z córki. W 40. dniu, gdy Anna zakończyła pełen cykl modlitw, wydarzyło się coś niezwykłego. Tej nocy Anna obudziła się i poczuła ciepło. Nie strach, ale ciepło. I usłyszała głos matki, wyraźny i czysty. Dziękuję ci, córeczko, teraz mogę iść dalej. Kocham cię. I od tamtej nocy Maria nigdy więcej nie wróciła.
Ale Anna wiedziała, że jej matka jest w pokoju i że ich więź nie zniknęła, tylko się przekształciła. To jest prawda, której większość ludzi nie rozumie. Śmierć nie kończy więzi, nie kończy miłości, ale zmienia sposób, w jaki się komunikujemy. I jeśli my, żyjący, nie pomagamy zmarłym duchowo, jeśli nie modlimy się za nich, jeśli nie pozwalamy im odejść w miłości i pokoju, wtedy one mogą utknąć między światami. Mogą cierpieć. I mogą próbować dotrzeć do nas jedynym sposobem, jaki znają. Nawiasem mówiąc, jeśli ta historia naprawdę was poruszyła, proszę, polubcie to wideo i zapiszcie się na kanał. Przed wami będą historie, które będą jeszcze głębsze, bardziej poruszające i które mogą odmienić wasze życie. A teraz pozwólcie, że opowiem wam o innym przypadku. Był mężczyzna, Paweł, 45-letni mechanik samochodowy. Mieszkał w mieście z żoną Katarzyną i dwójką dzieci, synem Damianem, 15-letnim i córką Zosią, 12-letnią. Paweł był twardym człowiekiem, praktycznym, który nie wierzył w rzeczy duchowe. Chodził do cerkwi tylko na święta, bo żona go zmuszała. Uważał, że modlitwa to sprawa dla starszych ludzi i że prawdziwy mężczyzna radzi sobie sam ze swoimi problemami. Jego ojciec, Stanisław, był zupełnie inny. Był głęboko wierzącym człowiekiem. Całe życie pracował jako nauczyciel historii, ale jego prawdziwą pasją była teologia i duchowość. Czytał święte księgi, uczestniczył w każdej niedzielnej liturgii, pościł według wszystkich zasad. Stanisław i Paweł mieli skomplikowaną relację. Ojciec zawsze chciał, żeby syn był bardziej religijny, bardziej duchowy. A Paweł czuł, że ojciec go ocenia, że nigdy nie jest wystarczająco dobry w oczach ojca. Przez ostatnie 10 lat przed śmiercią Stanisława ich relacja była chłodna. Nie kłócili się głośno, ale była między nimi pewna odległość. Paweł rzadko odwiedzał ojca. Rozmawiany tylko o sprawach praktycznych. Zdrowie, finanse, rodzina. Nigdy o uczuciach. Nigdy o tym, co naprawdę było ważne. Stanisław zmarł nagle na zawał serca. Paweł był w szoku. Nie płakał na pogrzebie. Powiedział sobie, że musi być silny dla rodziny. Zamówił standardowy pochówek, liturgię, 40-dniową modlitwę. Zrobił wszystko według zasad, ale jego serce nie było w tym. Robił to mechanicznie, jak obowiązek. Nie odczuwał żadnej więzi duchowej z ojcem. Wręcz przeciwnie, czuł ulgę, że ten ciężar oczekiwań wreszcie zniknął.
Ale tydzień po pogrzebie jego syn Damian zaczął się dziwnie zachowywać. Chłopak, który zawsze był spokojny i grzeczny, stał się rozdrażniony, agresywny, krzyczał na rodziców, zamykał się w swoim pokoju, nie chciał jeść. W nocy często płakał, ale gdy rodzice pytali, co się stało, odpowiadał, że nie wie, po prostu czuje się źle. Pewnego wieczoru, 2 tygodnie po śmierci Stanisława, Damian przyszedł do rodziców z bladą twarzą. Powiedział: dziadek przychodzi do mnie w nocy. Paweł pomyślał, że to sny, że to normalna reakcja na stratę, ale Damian nalegał: nie, tato, on naprawdę przychodzi. Stoi przy moim łóżku i patrzy na mnie. I mówi coś, ale ja nie mogę zrozumieć słów. Wygląda smutno, bardzo smutno. Paweł nie wiedział, co z tym zrobić. Poszedł do psychologa z synem. Psycholog powiedział, że to reakcja na żałobę, że chłopiec potrzebuje czasu. Przepisał lekkie środki uspokajające, ale nic nie pomagało. Damian nadal widział dziadka każdej nocy i zaczął tracić na wadze. Przestał chodzić do szkoły, stał się cieniem samego siebie. Wreszcie w trzecim tygodniu po pogrzebie coś się stało, co zmieniło wszystko. Paweł wrócił do domu z pracy późno wieczorem. Wszedł do domu i zobaczył Damiana siedzącego przy stole w kuchni. Chłopak trzymał w ręce stary notes. Paweł rozpoznał go natychmiast. To był notes jego ojca, Stanisława. Pamiętnik, który ojciec prowadził przez całe życie. Paweł nigdy go nie czytał, nigdy nie chciał. Skąd to masz? Zapytał Paweł. Damian odpowiedział cicho. Dziadek mi powiedział, gdzie to znaleźć, we śnie. Powiedział, żebym to dał tobie. Powiedział, że tam jest coś, co musisz przeczytać. Paweł wziął notes z ręki syna. Przez chwilę wahał się, ale potem otworzył go i zaczął czytać. Były tam wpisy z ostatnich miesięcy życia ojca. Stanisław pisał o swoim życiu, o żalu, o miłości do syna. Pisał o tym, jak bardzo chciał naprawić ich relacje, ale nie wiedział jak. Pisał o tym, że zawsze był dumny z Pawła, chociaż nigdy mu tego nie powiedział. Pisał o tym, że jedyną rzeczą, której żałował na łożu śmierci, było to, że nie przytulił syna częściej, że nie powiedział mu częściej: kocham cię. Paweł czytał i płakał. Po raz pierwszy od dziesięcioleci płakał. Wszystkie emocje, które trzymał w sobie przez tyle lat, wreszcie wybuchły. Zrozumiał, że ojciec wracał nie po to, żeby go straszyć. Wracał, bo potrzebował, żeby Paweł wiedział prawdę. Potrzebował, żeby Paweł przeczytał te słowa. Potrzebował, żeby między nimi nastąpiło pojednanie, nawet jeśli ojciec już nie żył. Następnego dnia Paweł przyszedł do mnie, pokazał mi notes, opowiedział mi wszystko i zapytał, co mam zrobić, ojcze Efrem? Jak mogę pomóc mojemu ojcu? Jak mogę mu powiedzieć, że rozumiem, że przebaczam, że też go kocham? Powiedziałem mu, żeby przyjął komunię za ojca, żeby zamówił specjalną liturgię.
I żeby podczas tej liturgii w swoim sercu głośno i wyraźnie powiedział ojcu wszystko, co chciał powiedzieć przez te wszystkie lata. Żeby poprosił o przebaczenie za swoją chłodność i żeby podziękował ojcu za wszystko, czego go nauczył, nawet jeśli wtedy tego nie doceniał. Paweł to zrobił i tego samego dnia, wieczorem, gdy wrócił do domu, Damian przybiegł do niego i powiedział: Tato, dziadek przyszedł znowu, ale tym razem się uśmiechnął i powiedział mi: powiedz tacie, że wszystko jest dobrze i że go kocham. I zniknął. I czuję, że już nie wróci. I rzeczywiście, od tamtego dnia Damian nie widział więcej dziadka. Chłopak wrócił do normalnego życia. Paweł zmienił się. Stał się bardziej otwarty na duchowość. Zaczął regularnie chodzić do cerkwi. I najważniejsze, zaczął mówić swoim dzieciom: kocham was każdego dnia. Bo zrozumiał, że niewypowiedziane słowa mogą dręczyć nie tylko żyjących, ale też zmarłych. To, czego uczą nas takie historie, jest proste, ale głębokie. Dusze zmarłych wracają nie po to, żeby nas przerażać. Wracają, bo coś pozostało niedokończone, bo coś musi być powiedziane, bo ktoś potrzebuje duchowej pomocy. I nasze zadanie jako żyjących nie jest ich ignorować czy bać się ich. Nasze zadanie jest zrozumieć ich wiadomość i odpowiedzieć na nią modlitwą, miłością i przebaczeniem. Przez 29 lat widziałem tysiące przypadków i mogę wam powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, tylko 3% ludzi rozumie te znaki poprawnie. Większość albo je ignoruje, albo reaguje strachem. Ale te 3%, które rozumieją i odpowiadają prawidłowo, doświadczają czegoś niezwykłego, doświadczają pokoju, doświadczają duchowej transformacji i doświadczają prawdziwego połączenia między światem żywych i światem zmarłych. Teraz chcę wam opowiedzieć o trzecim przypadku, który pokazuje coś jeszcze głębszego. Była starsza pani, Irena, 68 lat, emerytowana pielęgniarka. Mieszkała sama w małym mieszkaniu na trzecim piętrze starego bloku. Jej mąż Józef zmarł 7 lat wcześniej. Irena bardzo go kochała. Byli małżeństwem przez 42 lata. Nie mieli dzieci, więc byli dla siebie wszystkim. Po śmierci Józefa Irena pogrążyła się w depresji. Lekarze przepisywali jej leki. Przyjaciele próbowali ją wspierać, ale ona nie mogła przestać płakać. Nie mogła przestać tęsknić. Przez 7 lat Irena prowadziła dziwny tryb życia. Każdego dnia wstawała, robiła śniadanie dla dwóch osób, mimo że była sama. Stawiała talerz dla Józefa przy stole, rozmawiała z nim, jakby był tam, opowiadała mu o swoim dniu, pytała go o zdanie. Wieczorem oglądała jego ulubione programy telewizyjne, mimo że sama ich nie lubiła. Spała tylko po jednej stronie łóżka, zostawiając drugą stronę dla Józefa.
Przyjaciele martwili się o nią, mówili, że to niezdrowe, że ona musi puścić i żyć dalej, ale Irena odpowiadała: Józef jest wciąż ze mną, czuję jego obecność, nie mogę go zostawić. Pewnej nocy, 7 lat po śmierci Józefa, Irena miała sen. W tym śnie Józef przyszedł do niej, ale nie wyglądał jak wtedy, gdy umarł. Wyglądał zmęczony. Jego twarz była smutna i powiedział jej: Ireno, musisz mnie puścić. Proszę. Nie mogę odejść dalej, bo ty mnie trzymasz. Kocham cię, ale musisz pozwolić mi iść. Irena obudziła się w szoku. Przez cały dzień myślała o tym śnie i wtedy zrozumiała coś strasznego. Przez 7 lat trzymała Józefa więźniem swojej miłości. Przez 7 lat nie pozwalała mu duchowo odejść dalej i on cierpiał z tego powodu. Następnego dnia przyszła do mnie. Płakała. Z daną osobą. Te wszystkie rzeczy nie są halucynacjami. Są sposobem, w jaki duchowy świat próbuje zwrócić waszą uwagę. Trzeci znak to dziwne wydarzenia w domu. Przedmioty, które zmieniają położenie, światła, które włączają się same, dźwięki bez wyraźnego źródła. Znowu większość ludzi myśli, że to duchy chcą ich przestraszyć. Ale prawda jest inna. Zmarli po prostu nie mają innego sposobu, żeby pokazać, że są obecni. Nie mają ciała, nie mogą mówić normalnie, więc używają jedynego dostępnego im sposobu – manipulacji energią fizycznego świata. Czwarty znak, najważniejszy, to zmiany w zachowaniu dzieci lub zwierząt. Dzieci do pewnego wieku mają naturalną zdolność widzenia rzeczy duchowych. Jeśli wasze dziecko mówi, że widzi babcię, która zmarła, nie ignorujcie tego. Nie mówcie dziecku, że to się nie dzieje. Posłuchajcie, zapytajcie, co babcia mówi. Zapytajcie, jak wygląda. Często dzieci są mostami między nami a duchowym światem. Zwierzęta też. Jeśli wasz pies nagle zaczyna szczekać na pusty kąt pokoju, jeśli kot odmawia wejścia do pewnego pomieszczenia, jeśli zwierzę zachowuje się, jakby śledziło wzrokiem coś, czego wy nie widzicie, to nie jest przypadek. Zwierzęta czują energia duchowe znacznie lepiej niż ludzie. Ale najważniejsze pytanie brzmi, co robić, gdy rozpoznacie te znaki? Jak odpowiedzieć na kontakt zmarłego? Po pierwsze, nie bójcie się. Strach jest najgorszą reakcją. Zmarli, zwłaszcza ci, którzy was kochali za życia, nie chcą was skrzywdzić. Chcą pomocy, chcą połączenia, chcą pokoju. Po drugie, módlcie się. Modlitwa to najsilniejsza broń i narzędzie, jakie mamy. Módlcie się codziennie za zmarłych, nie tylko w rocznicę śmierci, nie tylko na cmentarzu. Każdego dnia, rano i wieczorem poświęćcie kilka minut na modlitwę za tych, którzy odeszli. Proście Boga, żeby dał im pokój, światło i odpoczynek. Proście, żeby przebaczył im grzechy.
Proście, żeby pozwolił im wejść do Królestwa Niebieskiego. Po trzecie, zapalajcie świece w cerkwi. Zamawiajcie liturgię. Składajcie jałmużnę w ich imieniu. Te wszystkie działania mają duchową moc. Pomagają zmarłym w ich duchowej podróży. Po czwarte, jeśli są rzeczy niewypowiedziane, powiedzcie je. Nie na cmentarzu, nie głośno, ale w swoim sercu podczas modlitwy. Powiedzcie: przebaczam ci. Proszę, przebacz mi, kocham cię, dziękuję ci. Te słowa mają moc, zmarli je słyszą i potrzebują ich usłyszeć. Po piąte, najważniejsze, puśćcie. Puśćcie gniew, puśćcie poczucie winy, puśćcie żal i puśćcie samą osobę. Pozwólcie jej odejść dalej. Nie trzymajcie jej na ziemi swoim bólem. Prawdziwa miłość polega na wolności, nie na więzach. Wiem, że to trudne. Wiem, że strata jest bolesna. Przez 29 lat widziałem ten ból w tysiącach twarzy. Ale widziałem też transformację, która przychodzi, gdy ludzie robią to prawidłowo. Widziałem rodziny, które odnajdywały pokój. Widziałem ludzi, którzy przestawali się bać śmierci. Widziałem zmarłych, którzy wreszcie mogli odejść dalej z uśmiechem. Nie obiecuję cudów. Nie obiecuję, że wszystkie problemy znikną natychmiast. Mówię wam o duchowym doświadczeniu wierzących ludzi i o tym, co nauczyła mnie długa służba. Ale jeśli będziecie postępować zgodnie z tymi zasadami, jeśli otworzycie swoje serca naprawdę, to gwarantuję wam jedno: poczujecie różnicę. Poczujecie pokój, którego szukaliście. A teraz chcę powiedzieć wam coś bardzo osobistego, coś, o czym rzadko mówię, ale co jest ważne dla zrozumienia tego wszystkiego. Kiedy miałem 35 lat, niedługo po tym, jak zostałem księdzem, zmarła moja matka. Była to moja pierwsza wielka strata. I pomimo całej mojej wiedzy teologicznej, pomimo lat studiów, znalazłem się zupełnie zagubiony. Nie mogłem przestać płakać, nie mogłem spać i zacząłem wątpić w swoje powołanie. Myślałem, jak mogę pomagać innym w ich żałobie, skoro sam nie potrafię sobie poradzić z własną? Pewnej nocy, tydzień po pogrzebie matki, miałem sen. Matka przyszła do mnie, wyglądała młodo, pięknie, tak jak pamiętałem ją z dzieciństwa. Uśmiechnęła się i powiedziała: Syna, dlaczego płaczesz? Ja jestem szczęśliwa. Jestem tam, gdzie zawsze chciałam być, blisko Boga, ale ty musisz żyć, musisz kontynuować swoją pracę, bo tyle ludzi cię potrzebuje. Nie płacz dla mnie, módl się dla mnie i żyj dla innych. Obudziłem się z łzami, ale te łzy były inne, były czystsze i zrozumiałem wtedy coś fundamentalnego. Śmierć nie jest końcem, jest przejściem i nasza rola jako żyjących nie jest cierpieć bez końca, ale pomagać zmarłym w ich podróży i jednocześnie kontynuować nasze własne życie z sensem i celem.
Od tamtej nocy moja służba nabrała głębszego znaczenia. Każdy pogrzeb, który prowadzę, prowadzę z tym zrozumieniem. Każda rozmowa z osobą w żałobie jest rozmową z kimś, kto jest dokładnie tam, gdzie ja byłem i mogę im pomóc, bo wiem, jak to jest. Wszystkie historie, które wam dzisiaj opowiedziałem, są prawdziwe. Zmieniłem imiona i pewne detale, żeby chronić prywatność ludzi, ale esencja każdej historii jest realna. To są prawdziwe doświadczenia prawdziwych ludzi, którzy zmagali się z największymi pytaniami życia i śmierci i którzy znaleźli odpowiedzi przez wiarę, modlitwę i miłość. Teraz chcę zakończyć to wszystko modlitwą. Modlitwą, którą możecie powtarzać każdego dnia za waszych zmarłych. Modlitwą, która ma moc. Modlitwą, która przynosi pokój zarówno żyjącym, jak i zmarłym. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, przyjmij do Twojego królestwa dusze wszystkich naszych bliskich, którzy odeszli z tego świata. Przebacz im wszystkie grzechy, dobrowolne i niedobrowolne. Daj im odpoczynek, światło i pokój. Pozwól im stanąć w Twojej obecności i cieszyć się Twoją miłością na wieki. A nam, żyjącym, daj siłę, żeby kontynuować naszą drogę z wiarą i nadzieją. Naucz nas kochać prawdziwie, bez przywiązania, które więzi. Naucz nas puszczać z miłością, nie z bólem. I przygotuj nas na dzień, gdy my również będziemy musieli przejść z tego świata do następnego. Przez Twoją miłość, przez Twoje miłosierdzie usłysz naszą modlitwę. Amen. Niech Bóg was błogosławi, drodzy bracia i siostry. Niech da wam pokój w sercach. Niech pomoże wam zrozumieć tajemnicę życia i śmierci. I niech zarówno wy, jak i wasze zmarłe bliskie osoby znajdziecie wieczny odpoczynek w Jego królestwie. Idźcie w pokoju i pamiętajcie, śmierć nie jest końcem. Jest tylko przejściem do czegoś piękniejszego, czegoś wiecznego, czegoś, co przekracza nasze największe marzenia.